Dzień dobry, witam w poniedziałek 14 lutego. Nieco później, to dlatego, że jeszcze tutaj krzątaliśmy i pewne rzeczy musieliśmy zrobić od samego rana. Słuchajcie, dzisiaj jest 14 lutego, stąd ten strój. Moi drodzy, będę za chwilę wyznawał wszystkim miłość. Ale zanim o tym, to warto przypomnieć, że dzisiaj, poza tym, że imieniny Walentego, to także imieniny Cyryla i Metodego. Także posyłamy oczywiście wszystkim solenizantom najlepsze życzenia i cieszę się, że Państwo dołączacie. O kilku miejskich sprawach chciałbym opowiedzieć. Raz jeszcze wszystkich pozdrawiając i dziękując za wczorajsze niedzielne popołudnie już we Wrocławiu. Piękne słońce, wspaniała pogoda. Wielu z Państwa zdecydowało się wykorzystać tą pogodę spacerując po Wrocławiu. Ja <laughs> biegałem. Udało się zrobić 17 km po dłuższej przerwie spowodowanej właśnie kontuzją kolana. No i jest pani dyrektor Magda Wesołowska. Cześć Magdziu, witam Cię. Jak tam Twoje dzieciaki z 11? Elo, wszystko ok? No to pozdrawiamy młodzież z 11 liceum, ale pozdrawiamy w ogóle młodzież licealną, szczególnie tą, która będzie w tym roku zdawała maturę. Niestety COVID znowu krzyżuje tam nieco plany studniówkowe. W niektórych szkołach jednak one odbywają się i to rzeczywiście ważne wydarzenie przecież w życiu maturzysty. Niezapomniane chwile. Warto je przeżyć przecież z przyjaciółmi szkolnymi. Później pamięta się te wydarzenia na lata. No to pozdrawiam wszystkich maturzystów i trzymam kciuki. No właśnie, dziękuję za te wczorajsze spotkania na ulicach Wrocławia. Ja biegłem te 17 kilometrów, a co jakiś czas się z Państwem spotykaliśmy, rozmawialiśmy, żartowaliśmy, rozmawialiśmy. Super. Po prostu super. Piękna pogoda we Wrocławiu. Dzisiaj podobnie. Dzisiaj ma być podobnie, bo dzisiaj spodziewamy się nawet około 10 stopni. No i zdaje się, że cały tydzień będzie raczej ciepły, jak na luty. No ale lepiej tak, niż miałoby nas tutaj zasypać śniegiem. W rynku już powoli zaczynają się pojawiać ogródki restauracyjne. Niektóre już działają, kolejne pojawiają się. No, myślę, że już wszyscy nie możemy doczekać się wiosny. No to jeszcze troszeczkę i mam nadzieję, że będzie. No to co, moi drodzy, to dzisiaj są walentynki, także śmiało przyjmuję, że tak powiem, wszystkie możliwe dowody miłości. Ja też wszystkich Państwa kocham. Bożenko, Ciebie też kocham. Pozdrów Izę i swoją całą rodzinkę. Wszystkich Was kocham. A myślę, że my wszyscy razem wspólnie co robimy? No właśnie, bo ja dzisiaj mam taki anturaż walentynkowy. Za mną serce. Tutaj jest kolejne w dłoni. Kocham Wrocław. Kocham Wrocław. Tak, to jest ta pierwsza miłość, oczywiście poza moją ukochaną rodziną, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, ale jest jeszcze jeden tutaj gagatek. O, popatrzcie, Wocuś także pilnuje. Wocuś. Wocek też kocha Wrocław. O, Wocek też kocha Wrocław. Wocek ma dzisiaj takie serduszko różowe. No i żebyście wiedzieli, że on tutaj ze mną jest. Że on tutaj dzisiaj ze mną jest. No dobrze, on dzisiaj tutaj ze mną jest. Tak, tak, jest ze mną. Masz tutaj. O. Także kochamy, kochamy, moi drodzy, kochamy, moi drodzy, Wrocław oczywiście. Bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo mocno. Takie fajne lizaki można u nas właśnie także kupić. To jest lizak smak wiśniowy. Jest co lizać, jest co lizać, moi drodzy, ale to dlatego, że Wrocław to zacne też miasto. Także kochamy, kochamy, kochamy Wrocław. Kocham Was wszystkich, wszystkich dobrych, fajnych, fantastycznych ludzi, którzy mieszkają we Wrocławiu, ale i nie tylko, bo mamy przecież wielu przyjaciół z całego kraju. Wszystkich fajnych, pozytywnych ludzi, którzy no po prostu są normalni. <laughs> Tak, bo tych drugich też nie brakuje. Ich też kochamy dzisiaj, ale przede wszystkim wyrazy sympatii wobec tych, którzy są po prostu dobrzy. No dobra, słuchajcie, to lecimy dalej. A, dzisiaj rano, bo pytaliście mnie o to, szanowni państwo, dzisiaj rano dałem wobec tego informację o tym, jak wygląda postęp prac na Lipie Piotrowskiej i Widawie, bo właśnie na granicy tych dwóch północnych osiedli naszego miasta budujemy duży zespół szkolno-przedszkolny przy ulicy Cynamonowej. I to jest zespół dla 1200 dzieciaków, 1000 w szkole podstawowej, znajdzie swoje miejsce 200 w przedszkolu. To wszystko na terenach, które udało się na początku tej kadencji kupić od KOWR-u. No i budujemy tam szkołę. Oczywiście także wykształcimy układ drogowy wokół szkoły, ale to wszystko jest objęte osobnymi postępowaniami. Natomiast jeżeli chodzi o samą szkołę, to wczoraj ktoś mnie pytał, jak wygląda Jak wygląda w tej chwili, czy na jakim jesteśmy etapie? Otóż w tej chwili czekamy na oferty. Jest ogłoszony przetarg, to jest duży przetarg, bo i to zadanie to będzie dobrze ponad 50 milionów złotych. Czekamy na oferty do, jeżeli dobrze pamiętam, do 22 lutego, a zatem jeszcze chwilę. No później otwieramy oferty, wszystko w zgodzie z przepisami ustawy o zamówieniach publicznych, wybieramy najkorzystniejszą ofertę. A później jeszcze jest taki czas, w którym składający oferty mają możliwość odwołania się od rozstrzygnięć, odwołania się do Krajowej Izby Odwoławczej. To wszystko trwa. Mówię o tym, ponieważ to nie jest tak, że prawda, stawiamy 10 kresek na papierze, właściwie stawia je architekt i następnie wjeżdża ekipa budowlana i buduje sobie szkołę. I całe mnóstwo różnych pozwoleń też temu towarzyszy. To dlatego te procesy inwestycyjne u nas są takie długie. To nie jest moja wina, to jest, powiedzmy, jeżeli czyjaś w ogóle wina, to to jest wina tak, a nie inaczej sformatowanych przepisów, które po prostu niezwykle wydłużają tego typu postępowania. No ale radzimy sobie z tym, jakoś to wszystko idzie do przodu, także raz jeszcze do 22 czekamy na oferty tych, którzy będą, tych firm, które będą, tych podmiotów, które będą chciały budować szkołę na ulicy Cynamonowej. W międzyczasie posyłamy wszystkim życzenia walentynkowe, kochamy Wrocław i nie tylko, kochamy siebie nawzajem, moi drodzy. Co dalej? To jeżeli chodzi o Lipę Piotrowską i Widawę, no ja bardzo często Państwu opowiadam, dlaczego pewne procesy inwestycyjne wyglądają tak, jak wyglądają. Jeden z panów pytał o taki mostek w Parku Wschodnim, to jest ten park przy ulicy Krakowskiej. I tam mieliśmy do czynienia z bardzo podobną sytuacją. Tak? To jest historyczne założenie, historyczny mostek. On wymaga poważnego remontu. Bo cóż, on wymaga poważnego remontu. No i znowu, żeby zrobić ten remont, najpierw trzeba mieć wszystkie wymagane prawem pozwolenia, opinię konserwatora zabytków, pozwolenia wodnoprawne, które nie wydaje miasto, tylko wydają, czy na które wpływ mają inne organy. Te wszystkie dokumenty trzeba kolekcjonować, trzeba zgromadzić, żeby można było uzyskać stosowne pozwolenia i w konsekwencji rozpocząć proces inwestycyjny. Dlatego te rzeczy są po prostu tak rozciągnięte w czasie.
Nie jest to moją ani Wrocka, który tutaj szaleje dzisiaj walentynkowo winą. No dobrze, popatrzcie, co za... Jakiś agresor mu się włączył na walentynki. Wrocław, dzisiaj jesteśmy grzeczniutcy. Dobrze, moi drodzy, co jeszcze? Ostatnio wspominałem o kilku niewielkich, ale w moim odczuciu ważnych inwestycjach i remontach. Mówiłem także o przetargach, które przygotowujemy, a które dotyczą pielęgnacji zieleni na terenie naszego miasta. Co roku realizujemy wiele zadań w ramach programu doświetlenia tzw. Miejsc niebezpiecznych. I tu chodzi głównie o istniejące przejścia dla pieszych na drogach o zwiększającym się, co jest, natężeniu ruchu. Doposażamy je w dodatkowe źródła światła i takie prace prowadzone są w kilku miejscach, między innymi w tej chwili na ulicy Opolskiej, a do końca maja nowe oprawy oświetlą, jeszcze lepiej oświetlą między innymi przejścia dla pieszych przy skrzyżowaniu z ulicami Brochowską, Myszkowską, Zagłębiowską, Świątnicką, Tarnogórską, Głubczycką. To wszystko ciągle na Księżu, moi drodzy. No i razem z tymi pracami podobne prace toczyć się będą na północy miasta przy ulicy Bezpiecznej. One rozpoczną się niebawem. Łącznie raz jeszcze będzie to 12 przejść dla pieszych, które doświetlimy dodatkowymi 43 latarniami. Moi drodzy, przygotowujemy się także do przetargu na ulicę Obornicką. Tu na odcinku od posesji nr 115a do ulicy Wołowskiej będziemy pracować w zakresie budowy chodników. Powstaną także azyle wraz z doświetlonym przejściem dla pieszych oraz przystankiem autobusowym. To jeżeli chodzi o północ miasta, to jeżeli chodzi o drobne, ale tak jak wspomniałem, niezwykle ważne inwestycje. Jak zmienia się Wrocław? To cały czas wam pokazuję. No to walentynki to też doskonała okazja, aby o tym opowiedzieć, aby o tym wspomnieć. Na weekend pokazywałem, jak wygląda postęp prac na budowie naszego akwaparku na Brochowie przy ulicy Polnej. To przypomnę, drugi akwapark po tym centralnym, który mamy przy ulicy Borowskiej. Ten akwapark chcielibyśmy na Brochowie otworzyć, no myślę, na Dzień Dziecka. Dzień Dziecka to będzie doskonała. Wocek cały czas tutaj poluje na lizak Kocham Wrocław, no bo dzisiaj jesteśmy w klimacie walentynkowym, to żebyście wiedzieli, on tutaj cały czas grasuje ze mną. Ten akwapark na Brochowie przy ulicy Polnej chcielibyśmy otworzyć na Dzień Dziecka. Przypomnę, że poza basenami w kubaturze to powstaną także niecki zewnętrzne, takie były Państwa oczekiwania. Na weekend, i kolejny aquapark będziemy budować przy ulicy Wilanowskiej na wschodzie miasta. Tu przypomnę, jesteśmy już po przetargu, jesteśmy po podpisaniu umowy z wykonawcą, który w tej chwili projektuje, a następnie wejdzie na plac budowy. Ale to nie wszystko, szanowni Państwo, bo na weekend zaglądnęliśmy sobie także na podwórko, które tutaj jest w centralnej części naszego miasta, otoczone z czterech stron placem, z jednej strony placem Nowy Targ, placem Nankiera, ulicą Piaskową i ulicą Jodłową. Tam na tym podwórku rzuca się duża ilość świeżo posadzonej zieleni. Mówiłem o tym, że we Wrocławiu będziemy rewitalizować podwórka. Mamy ich blisko 1000, <laughs> także to jest dość duże zadanie, niezwykle kosztochłonne, no ale powoli przystępujemy do realizacji, no, krok po kroku, podwórko za podwórkiem. No i właśnie tu kończymy pracę na tym podwórku. Nowe nasadzenia, nowe, taka drobna infrastruktura, alejki, siłownia, ławeczki, kosze, oświetlenie. Wydaje mi się, że to wygląda bardzo przyjemnie. Możecie Państwo sobie zresztą sami się o tym przekonać. No i to, co jest fajne, to w tym miejscu pojawią się także stare mapy Wrocławia. Pojawi się taka panorama miasta i zdjęcia placu Nowy Targ jeszcze z przedwojny. Także jeżeli będziecie Państwo podróżować sobie pomiędzy placem na przykład Nowy Targ a ulicą Piaskową, będziecie szli do hali targowej, będziecie szli na bulwary Dunikowskiego, to warto zajrzeć i zobaczyć, jak to podwórko wygląda i obejrzeć właśnie te wspomniane tablice informacyjne. Co, moi drodzy, czyli kończymy remont tego podwórka i zaczynamy kolejne. <clears throat> A propos walentynek, no bo dzisiaj przypominam, cały czas świętujemy walentynki, wyznajemy sobie miłość. Ja też czekam na walentynki. Wrocek też czeka na walentynki. Wrocek tutaj jest cały czas i czeka, moi drodzy, na walentynki. Tak, on się nie poddaje. No to jest taka fajna jedna walentynkowa wrocławska historia, związana oczywiście z Krasnalem. No bo jeżeli wrocławska historia, to musi być w jakiś sposób powiązana z Krasnalem. I otóż, moi drodzy, jeden z nich, przygnieciony ciężarem kłódki, stanie przy wejściu na Most Tumski. Na Most Tumski u stóp samego Jana Chrzciciela, czyli patrona naszego miasta, a niedługo później opowie turystom i wszystkim zakochanym wrocławianom, a także zakochanym właśnie turystom, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, prawdę o miłości i o kłódkach. Także, ale to za jakiś czas, na razie tylko takie krótkie awizo, że przy moście Tumskim od strony wyspy Piasek stanie nowy wrocławski krasnal, który będzie przygnieciony ciężarem kłódek. Dlaczego tak? No to tą opowieść usłyszycie za czas jakiś. Wrocław to miasto krasnali. Ja chodząc po mieście bardzo często obserwuję w szczególności dzieciaki, które latają i w poszukiwaniu kolejnych krasnali. No to chcę powiedzieć, że kolejny krasnal już niedługo we Wrocławiu zamieszka. A tego samego dnia, moi drodzy, na bulwarze Piotra Włosta stać będzie już także Wroclowka. Wroclowka to będzie z kolei ławka, która będzie się nieco odróżniać odcieniem koloru farby od innych ławek na terenie Starego Miasta, a na bocznych poręczach przysiądą dwa kolejne krasnale. Jak mi Włocek pozwoli pokazać, to tak będzie wyglądała ta ławka, Wroclowka. I to także wszystko w związku z walentynkami, ale także w związku z tym, że Wrocław, moi drodzy, to miasto przecież miłości. I co my tu jeszcze chcieliśmy Wam na dobry początek przy okazji poniedziałkowych walentynek opowiedzieć? A, że na walentynkową podróż zabierze Was, nas tramwaj Gustaw. Wczoraj <laughs> gdzieś tam idąc mijał mnie Gustaw. To jest taki historyczny tramwaj typu Konstal N. A w tramwaju można usłyszeć popularne piosenki z miłosnymi motywami. Dla pasażerów wystąpią także znani wrocławscy artyści, m.in. Anna Kamińska z Emilem Smardzewskim oraz Wojciech Lechończak, czyli Cieniu. No i Gustaw będzie kursował 14 lutego, słuchajcie, od godziny 14, no bo jakże inaczej, dzisiaj ta liczba jest dominująca. Trasa rozpocznie się przy przystanku Opera, a tramwaj będzie odjeżdżał o każdej następnej pełnej godzinie aż do godziny 19. Także jeżeli ktoś jeszcze z Państwa nie ma pomysłu, jak spędzić ten wyjątkowy dzień ze swoją drugą połówką, no to może właśnie przejażdżka Gustawem po Wrocławiu i odsłuchiwanie piosenek z motywami miłosnymi. To nie są jedyne muzyczne niespodzianki w dniu dzisiejszym. Jedna będzie miała miejsce zaraz po godzinie 13.
a później jeszcze jedna o godzinie 16. Ale nie mogę powiedzieć, bo mnie Iza zabije. Także o tym musicie czekać, ale naprawdę dzisiaj mamy niezwykłych, muzycznych gości we Wrocławiu i wraz z nimi ważne wydarzenia. No nie mogę powiedzieć. Kusi mnie, ale nie mogę powiedzieć. To wszystko już od godziny 13, także śledźcie bardzo proszę nasze media społecznościowe. Będziecie widzieć, z kim się widzimy i dlaczego się widzimy i co wspólnie robimy. A we wtorek, czyli jutro, jak już emocje opadną, jutro jest prawdopodobnie dzień singla, nie wiem, czy Państwo o tym wiecie. Ktoś mi wczoraj mówił, <laughs> że nie obchodzi 14, tylko obchodzi 15, bo 15 to jest dzień singla. No to w dzień singla 15 przyjedzie kolejny, siódmy już tramwaj Moderus Gamma. Przypomnę, że to wszystko w ramach wymiany taboru tramwajowego. Kupiliśmy i kupujemy w miarę możliwości finansowych nowe tramwaje. Cieszę się, siódmy Moderus Gamma 2 przyjeżdża do Wrocławia. A w tym tygodniu, co jeszcze nas czeka? Ruszamy z pracami przygotowawczymi przy mostach Chrobrego. To są mosty łączące Sępolno ze Swojcem. Przypominam Państwu, że dostaliśmy pozwolenie z Rydowskiej, które nam umożliwia realizację już tego zadania. Mosty budują się w Gdyni. One przyjadą tutaj już i będą składane z gotowych elementów, które właśnie powstają w Gdyni. O Parku Wschodnim i przetargu na mostek już mówiłem. Co jeszcze? Trwają pierwsze próby oświetlenia toru do jazdy rekreacyjnej w Parku Tysiąclecia. Pierwsze zakończyły się powodzeniem. Przypomnę, 32 lampy będą oświetlały, moi drodzy, 600-metrowy tor do jazdy na wrotkach. Co to jeszcze, co tam się dzieje? W nocy z piątku na sobotę, czyli z 18 na 19 rozpoczynamy przebudowę ulicy Konduktorskiej między przejazdami. Ktoś też z Państwa o tę kwestię pytał i to znowu, to jest może niewielki zakres prac, ale niezwykle trudny, wymagający wielu, wielu uzgodnień, dlatego to tak długo też trwa. Musimy uzbroić się jeszcze w cierpliwość, wszystko po to, aby to przejście pomiędzy osiedlem Jagodno a Brochowem było wreszcie bezpieczne i było w miarę komfortowe. Stąd raz jeszcze informacja, z piątku na sobotę musimy liczyć się z objazdami, ponieważ rozpoczynamy już przebudowę konduktorskiej na tym właśnie odcinku. Ja przypomnę Państwu, że droga zostanie poszerzona, wybudujemy nowy chodnik, przystanek autobusowy.
Prace potrwają 2-3 miesiące i tyle też będą tym samym wynosiły różnego rodzaju utrudnienia związane z tą inwestycją, a koszt to 2 miliony. To nie jest tylko i wyłącznie teren miasta, to także teren PKP, ponieważ mamy do czynienia no właśnie z przejściem przez tory kolejowe. Bardzo proszę, abyśmy no, zwrócili uwagę na to miejsce i liczyli się z drobnymi utrudnieniami. Cześć Adamie, pozdrawiam bardzo serdecznie, wszystkich w ogóle bardzo serdecznie pozdrawiam. I przypominam, że dzisiaj walentynki, pierwsza miłość, poza rodziną oczywiście, to miłość do Wrocławia, no i do Was. Także ja wyznaję wszystkim tutaj miłość razem z Wrockiem i proszę w wolnej chwili odwzajemnić. A pod koniec tygodnia z kolei rozpoczynamy betonowanie. Będziemy betonować wózki nawisowe mostu nad Odrą, zarówno od strony rzeki, jak i od Międzywala. To wszystko pokazywałem Wam we wczorajszej relacji. Chodzi oczywiście o Aleję Wielkiej Wyspy. I dwa mosty, które tam powstają. Jeden powstaje nad Oławą, drugi powstaje nad Odrą właśnie. I to właśnie ten nad Odrą, tam będziemy betonować te wózki nawisowe mostu i dalej ten most budować. Wczoraj na moment, kiedy biegłem, zatrzymałem się właśnie, aby Wam to pokazać w relacji. No i moi drodzy, no i dzisiaj zaczynamy oficjalnie o godzinie 13 obchody Roku Dobrych Relacji, bo ten rok jest rokiem dobrych relacji. To wszystko o godzinie 13, także no bądźcie czujni i zobaczycie, co się będzie działo i kto będzie. No i co jeszcze? Najnowszy numer naszego biuletynu wrocław.pl. No nie może inaczej się zaczynać jak takim artykułem Zakochaj się we Wrocławiu. Tak jest, zakochaj się we Wrocławiu. Ja już zakochany jestem, mam to za sobą i tkwię w tej miłości, jest mi dobrze. No to myślę zresztą, że wszyscy jesteśmy zakochani we Wrocławiu. Ale jeżeli coś chcecie, że tak powiem, o Wrocławiu przeczytać, to bardzo proszę, zajrzyjcie tutaj do tego naszego bezpłatnego publikatora, informatora, w którym najnowsze i sprawdzone informacje o tym, co się dzieje w naszym mieście. To Wrocław. To tyle. To tyle w takim razie. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że wytrwaliście ze mną tych paręnaście minut.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I raz jeszcze dzisiaj wyznajemy sobie miłość, dlatego tutaj serduszka. O 13:00 inauguracja Roku Dobrych Relacji. Mówimy w ramach dobrych relacji o tym, że nikt nie powinien być samotny. Nikt nie powinien być nigdy samotny i że Wrocław taki z całą pewnością nie będzie. Tu chodzi o to, żeby wszyscy, żebyśmy mogli wzajemnie na siebie liczyć. O, tak najkrócej. No dobra, to tyle. To życzę dobrego dnia i uciekam dalej do roboty. Trzymajcie się. Do zobaczenia.